AZS Darkomp Wilanów kontra GI Malepszy Arth Soft Leszno. Gospodarze z numerem 12 w bramce Dawid Wasążnik, 15 Radosław Marcinkowski, kapitan drużyny, 19 to Jorge Tendero, 23 Oskar Dmochewicz i 29 Sylwester Wielgac. GI Malepszy Arth Soft Leszno. Tutaj w bramce z numerem 12 Antti Koivumaki, dalej 3 Mateusz Lisowski, 15 Deiby Arango, 35 Serhii Małyszko i 70 Rajmund Siecla. Zobaczmy, co wymyśli teraz Mochewicz i Tendero. Tendero, uderzenie. Pierwsza interwencja Koivumakiego. Blisko Tendero, blisko Rezende. Tutaj tworzył taki dwuosobowy mur. Jeszcze tam Wasążnik coś do nich mówi. Jeszcze ich poprawia. Jeszcze tutaj dyskusję. Denerwuje się Tendero. I uderzenie, kapitalna interwencja Dawida Wasążnika. Lisowski, dobrze. Arango, z powrotem tutaj piłka do zawodników Leszna, teraz zamieszanie. Ale może wyjdą z kontrą akademicy z Warszawy. Jorge Tendero. Rusza kontratak AZS-u. No ale już biegniemy w drugą stronę. Przewraca się po raz kolejny zawodnik Leszna. Sędzia puszcza grę. Tendero, Rezende. Rezende do Tendero i broni bramkarz gości. Na razie dobrze w defensywie ustawia się Wilanów. Na razie dobrze czytają wszystkie pomysły Leszna. Żywy przy ławce, przy linii trener Karczyński. O tym mówiłem na początku tej transmisji. To się teraz potwierdza. Marcinkowski blokuje. Szansa na kontrę, to będzie szansa na 1-0. Nie ma! Lisowski. Siecla. Siecla ponownie, to Lisowski. Nie ma bramki, świetna praca w defensywie. Rusza teraz Wasążnik, ale myli się fatalnie, pusta bramka. Czy to wykorzystają goście? Wasążnik wraca. I co? I gol! Nie opłacało się to wyjście golkipera. Cieszy się Mateusz Lisowski. Dobrze piłka jak po sznurku chodziła między jednym a drugim zawodnikiem Leszna. Któryś tam z graczy Wilanowa jeszcze został na bramce, żeby być tym ostatnim.
Szkoda trochę Wasążnika, bo do tej pory grał naprawdę nieźle. Wiele razy ratował swój zespół, ale zdecydował się na taką indywidualną akcję. Podobne rzeczy działy się w poprzednim spotkaniu Leszna. Wielgat jeszcze tutaj heroicznie chciał pomóc, ale teraz poklepali zawodnicy z Leszna. Jest drugie trafienie. A na listę strzelców wpisuje się Kacper Konopacki. Uderzenie Tendero. Łapie Koivumaki. I szansa na kontrę, ale pomylił się teraz zawodnik z Leszna, Dmochewicz, dobrze tutaj ustawiony, ratuje sytuację. Chociaż od razu traci piłkę i kolejna szansa dla Malepszy Leszno i to jest gol 3-0. Ładna akcja, a finalizuje ją Viacheslav Kozhemiaka. Myślę, że ta bramka mogła ich mocno tutaj podłamać, bo te 2-0 jeszcze jest takim otwartym dosyć wynikiem, chociaż teraz kapitalnie rozegrali tą sytuację. Rezende, Tendero, a kończy wszystko z numerem 7 Ricardo Fernandes, no i brawa dla akademików z Warszawy. Lisowski. I słupek, nie, gol! Rozegrana Zwykowa. Cieszy się Mateusz Lisowski ze swojej drugiej dzisiaj bramki, a ładnie asystuje mu Deiby Arango. 4-1 prowadzi drużyna z Leszna. I co? I to jest bramka. Po pięknej akcji Kozhemiaka zalicza asystę, a finalizuje Konopacki, czyli mamy dublet w wykonaniu Kaspra, czyli tak samo jak Mateusz Lisowski. 1-5 na tablicy. Tak czułem, że padnie więcej bramek. No i mamy te trafienia. Teraz błąd w rozegraniu Marcinkowskiego. Mogło się to zemścić bardzo szybko. Kozhemiaka. No i to powinno być 6, ale staje na drodze teraz piłce Oliwier Jagielski. Zaczynają tworzyć gracze AZS-u. No to jest puszczona akcja. Pewnie będzie jeszcze żółta kartka, ale bramki nie ma. Wybronili to gracze AZS-u.
Marcinkowski. Zresztą już nic nie musi w zasadzie. Nie muszą atakować jakoś tak na hura. Mogą sobie spokojnie, metodycznie rozegrać te kilka minut ostatnich. Właśnie tak jak w ten sposób to się dzieje. Arango zdobywa bramkę numer 6. Świetna akcja Małyszki. Rekord już prowadzi z Red Dragons Pniewy 3-0. Minęło tam tylko 12 minut, tak więc możemy się spodziewać naprawdę wysokiego wyniku. Patrząc jeszcze na ostatnią formę graczy z Pniew. Teraz szansa na kolejne trafienie. No i broni Marcin Mianowicz. No być może będzie 7-1. Tak jest. Deiby Arango podaje, kończy akcję Rajmund Siecla, który byli faworytem. Chociaż jeszcze Wilanów nie powiedział ostatniego słowa. 1-7. AZS Wilanów przegrywa z GI Malepszy Arth Soft Leszno w 10. kolejce FOGO Futsal Ekstraklasy.